Są tak zwane afery taśmowe i wydaje mi się, że to są wydarzenia bardzo ważne, bo w migawce pokazują nam takie dwa zerknięcia na to, kto nami rządzi, a przede wszystkim na tych, na których większość Polaków głosowała. Proszę Państwa, i tutaj mamy, można powiedzieć, właśnie w takich błyskach czy tomograficznych przekrojach na dwóch poziomach. Bo Belka i Sienkiewicz to jest sama góra rządu, prawda? Jedni z najważniejszych ludzi w systemie władzy. I mamy drugi na temat, na poziomie wiceministra i wywalonego ministra Nowaka, gdzie poziom negocjacji jest już zupełny parter. Prawda? To co byście o tego, żeby moją żonę trzepać, czyli sprawdzać skarbową i już to zablokowałem, czyli takie czyste bandycka narada. Natomiast proszę Państwa, mówiąc o tej górnej półce, no jest tam planowana duża akcja finansowa, oczywiście ze złamaniem prawa, czyli omawiana jest plan dodrukowania pieniędzy.
I on się już toczy. To widać.
Proszę Państwa, co to znaczy? Bo słuchaliśmy Republiki i tam było to dość powoływanie się na zachodnich specjalistów, natomiast wyjaśnione nie było. To drukowanie pieniędzy jest to wrzucenie na rynek pustego pieniądza, a wartość całego pieniądza jest ta sama. Czyli dodrukowanie pieniędzy to nie jest tylko obniżenie wartości naszych pensji, emerytur, ale również kapitału i kapitału biznesu też. Mówią, że to, czy to dla gospodarki jest korzystne, czy nie. Zastanawiano się w telewizji. No proszę Państwa, oczywiście, że nie jest, bo to jest to samo, co dług, tylko ukryty, który może działać zupełnie znacznie boleśniej niż dług oficjalny.
Ale proszę Państwa, jest to po prostu zadłużenie. Natomiast komu to daje korzyści? Komu daje korzyść dodrukowanie pieniędzy? Tylko i wyłącznie temu, kto drukuje. Znaczy drukarzowi tylko, prawda, <laughs> za stawkę godzinową. Te pieniądze pozornie tą wartość zyskuje ten, kto ją wydrukuje. Proszę Państwa, to jest biznes tak samo korzystny, jak te pieniądze drukowane na strychu, prawda, suszące się na Śląsku. Ten, kto dostanie, jest to po prostu wpuszczenie w obieg fałszywych pieniędzy. Proszę Państwa, teraz odnosząc się do co zrobić. No według mnie pozostaje tylko przekonywać znajomych i nieznajomych o czym. Proszę Państwa, pamiętam jeszcze z czasów gdzieś tam 50. lat, po 56. wypowiedź jakiegoś niskiej rangi członka społeczeństwa krytycznie o Gomułce. Mówi, bo Stalin to zarobić nie dał, ale ukraść dał. A Gomułka to